Witam Was w odcinku. Dziś zajmiemy się sprzątaniem lasu. 15 minut dla lasu. Nominował mnie Bastek Recykling. Ja do końca nie obejrzałem filmu, bo akurat do mnie dzwonek do drzwi zadzwonił. Obejrzałem go wczoraj i zobaczyłem, że mnie nominował. Więc zaczynamy sprzątanie lasu. Niestety, jak mówiłem, oglądałem filmik. Ktoś do mnie zadzwonił, musiałem przerwać. Nie dokończyłem. Nie widziałem nominacji od Bastka, ale nadrabiam to. I sprzątamy tutaj. Oczywiście też nominuję 3 osoby, ale to na końcu filmiku powiem. Zobaczymy, co ze śmieci uda nam się zebrać. Trochę tutaj jest przy drodze, ale niewiele. Tutaj może jakiś leśniczy sobie siedzi, kawkę popija. Nie no, żartuję. A, dobre siedlisko. Można sobie posiedzieć.
Jak widzicie, tutaj akurat za wiele śmieci nie ma. Było trochę przy drodze. Ja już tu jestem około 25 minut. Filmik będzie krócej nagrany, bo nie chcę was zanudzać takim długim. Ale no niecałe pół godziny spacerowałem po tym lesie. Zaglądałem, czy gdzieś śmieci są, ale nie ma za wiele, tylko tyle co przy drodze było. A jednak się znalazł plastikowy pojemnik. Filtr jakiś chyba. Więc na tym będziemy kończyli. Ja w lesie byłem, posprzątałem. Nominacja została zrealizowana, a więc ja nominuję trzy kanały. Są to kanały Technicus Channel, nowy na moim kanale Gałgan oraz młody chłopak, z tego co widziałem, co zaczyna karierę i zabawę z recyklingiem, z kabelkami, kanał Kacperak. Nie jest to dużo, 15 minut dla lasu można poświęcić, zrobić coś. Ja akurat nie mam czym się pochwalić, na jedno dobrze, bo nie jest zanieczyszczony, co jest bardzo fajne. Praktycznie jeden plastik, trzy chusteczki, jeden kartonik, to wszystko co znalazłem. Może kiedyś będzie coś więcej, ale lepiej żeby nie było, bo wiadomo, lasów się nie, jak to się mówi, bo zapomniałem słowa, nie zabrudza. Więc byłoby to na tyle. Oczywiście, jak się filmik podobał, stawcie łapkę w górę, jak nie, łapkę w dół i trzymajcie się do następnego. Hej.